Pokażę tu obrobianie szpalet po tynkach. Żeby dobrze obrobić szpaletę, to trzeba wykonać taką robotę. Tu mowa już narzucone szpaletę, wyrównano. Teraz mam to takie tu przyrządy i będę pucował. Mam jeszcze takie błotko i to trochę tak śmigam, ile się da, żeby to powcierać. To jest specjalistyczne błotko. I później szpaleta wyszła ładno. Bo to jakby nie wyszło ładno, to by trzeba jeszcze jakimś gipsem albo co paprać. A to już niepotrzebne jest papranie, bo zrobić roza dobrze. Tu jeszcze mam taki oto przyrząd. Tym przyrządem przejadę tam po rogach, żeby wyśrajbować nie tego. Bo do każdych, kurde, takich podejścia to musi być taki przyrząd różny. Trzeba mieć przyrząd, żeby to dobrze wykonać robotę. O, i tu. I teraz szpaleta jest zrobiona. Teraz ona niech se schnie. Dobrze. I jak wyschnie, to wtedy już będzie następna operacja. Malowanie, co se gospodarz zażyczy, to to będzie robił. Polecam takie dokładne wykonanie szpalety.